Profess. Producent zanęt, przynęt i najwyższej jakości komponentów do produkcji kulek proteinowych. w w w kropka profess myślnik fishing kropka p l.
Profess Fishing. Podczas naszych wcześniejszych prezentacji mieliśmy już okazję poznać tę naszą rodzimą firmę, której produkty dostępne są w Polsce, ale także już w wielu krajach europejskich. Firma bez wątpienia jest największym producentem peletów wędkarskich w Polsce. I właśnie ten produkt jest dostępny w największej gamie, która ciągle się powiększa i udoskonala. Wybór czterystu pięćdziesięciu peletów mówi sam za siebie. To nie wszystko. Oferta firmy dzieli się na cztery serie, które diametralnie różnią się od siebie składem. W każdej z nich mamy do wyboru kilkanaście różnych smaków i rozmiarów. Wszystkie te produkty testowane są przez bardzo szerokie grono karpiarzy, które sukcesami w swych połowach potwierdzają skuteczność tych peletów. Pellety Profess to nie jeden produkt występujący w kilku kolorach, ale co bardzo istotne, każda seria charakteryzuje się innym składem, strukturą i czasem rozpuszczania. Właśnie dziś zaprezentuję część z tej bardzo bogatej oferty. Pierwsza z serii to Fish Impulse, czyli pellety o smaku śledzia i halibuta wyprodukowane z najwyższej jakości składników. Charakteryzują się dużą zawartością wysokogatunkowej mączki rybnej, a także dodatkiem z oleju rybnego. To bardzo stabilny pelet służący do długotrwałego nęcenia. Stanowi on jedną z najchętniej pobieranych przez karpia zanęt i przynęt. Jest także skutecznie wykorzystywany w nęceniu i łowieniu sumów. Wyjątkowy skład i wielokrotnie sprawdzona skuteczność potwierdzają, że pellety halibutowe są jednymi z najlepszych w swojej klasie. Rozpuszcza się w wodzie w zależności od średnicy i temperatury wody od sześciu do dziewięciu godzin. Kolejną z serii jest Express Impulse, specjalnie opracowane pod względem składu, rozmiaru i czasu rozpuszczania w wodzie pellety wyprodukowane z najlepszych składników. Oparte na wysokogatunkowych mączkach, komponentach z nasion, roślin strączkowych i oleistych.
Charakteryzuje się pracą warstwową, czyli w wodzie puchnie, oddając kolejne warstwy. Środek zaś pozostaje twardy aż do pełnego rozpuszczenia, co predysponuje go również do nęcenia dywanowego. Ich głównym zadaniem jest szybsze zwabienie ryb w nęcony obszar. Pelet wrzucony do wody zaczyna pracować już po trzydziestu minutach, uwalniając wszystkie wabiące substancje. Tworzą na dnie nęcący dywan, który z wielką skutecznością, swym smakiem i zapachem wabi ryby. Bardzo skuteczny na wszystkie ryby karpiowate. W formie zmielonej może służyć jako dodatek do miksu. Rozpuszcza się w wodzie w zależności od średnicy i temperatury wody po około od trzech do sześciu godzin. Ostatnia z prezentowanych dziś serii to Twister, który potrafi nieźle namieszać w łowisku. Rozpuszczając się powoli w wodzie, tworzy atrakcyjny obłok zanętowy. Doskonale zbilansowany skład tego peletu, zbliżony do naturalnego pokarmu, dostarcza karpiom wszystkiego tego, czego potrzebują w swojej diecie. W składzie twisterów znajduje się mączka rybna, mączka z krwi, śruta sojowa, kukurydza, pszenica, tłuszcz drobiowy, tłuszcz rybny, olej sojowy, premiks mineralno-witaminowy i substancje aromatyczne. Pellety z tej serii zawierają nieco mniejszą ilość białka i tłuszczów niż pellety z serii Express i Fish, ale dzięki temu są mniej sycące i łatwiej trawione przez ryby, co jest szczególnie istotne w chłodnych okresach i przy słabym żerowaniu. Świetnie sprawdza się w materiałach P V A. Czas rozpuszczania peletu to od dwóch do czterech godzin, a wszystko to zależne jest od jego wielkości i temperatury wody. Wszystkie pellety marki Profess dostępne są w trzykilogramowych wiaderkach lub dwukilogramowych opakowaniach. Dzięki temu nawet na najdłuższej zasiadce nie powinno nam ich zabraknąć. A co najważniejsze, nie wydamy na nie ogromnej sumy pieniędzy.